Sanatorium Klinika Pod Tężniami. To jest przed sanatorium teren. Jest plac do ćwiczeń. Są grzywacze, kosy, a wszelkie ptaszki, które przylatują. Miło się wypoczywa. No jak to w sanatorium, zabiegi i tak dalej. Relaks, spacery, potężnie. Ciechocinek słynny z tężni, między innymi. No i tak to wygląda. Grzywacz. Jest fontanna. Też gołąbki mają gdzie, gdzie co pić. Upały. No i tutaj w ogóle Ciechocinek to chętnie odwiedzają grzywacze. Co jestem, to podziwiam, że tyle ich tu jest, tych gołąbków. Coś im tutaj przypasowało grzywaczom akurat. O, tutaj właśnie gołąbek akurat pił wodę. O, pije grzywacz. Tak. Tutaj można podziwiać też kolorowe rybki. Można się ochłodzić. Taki cieplejszy dzień. Tutaj jest więcej, więcej cień. Drzewa wysokie. Może te wysokie drzewa tak grzywacze też lubią. No w ogóle drzewa. To różnie jest. Jest dla dzieci. Plac. No teraz jeszcze to jest czas taki, że jeszcze nie ma tyle kwiatów. Dużo, dużo rzeczy jeszcze nie działa. Ale już powoli, powoli. Powoli muzyka wchodzi na miasto i no, już będzie coraz weselej tutaj.
Kotek śpi sobie tak cieplutko. Kici, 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 kici. Co tam, Kiciuś? O, otwórz oczka, pokaż. Pokaż te oczka. Tylko gołąbków nie łap. Nie łap ptaszków. Są takie miejsca więcej gwarne, są miejsca też spokojne. Jak to sobie tam życzy. Jak to woli. O, i tutaj gołąbeczki. No, już będą pewnie zaloty. No. Grzywaczyki. I taka okolica przy sanatorium pod tężniami. Dużo ciekawych roślinek. Każda ma swoją tabliczkę. No prawie każda. Cisza, ptaszki śpiewają. Można wypoczywać. Od niedawna też tutaj przy klinice pod tężniami, klinika sanatorium i wiewióreczki. I tutaj jest dzięcioł zielony, kochani. Dzięcioł zielony. Ja w ogóle nie wiedziałam, że nawet jest taki dzięcioł zielony. Ostatnio koleżanka właśnie mi pokazywała. Także miłośników ptaków to zachęcam. I zwierzątek to zachęcam. No. O ile to będzie tak utrzymywane, jak jest, to można będzie spotkać tutaj fajne gatunki i roślin, i zwierząt. I o, o, o. Może mi się go uda jeszcze namierzyć, ale przyleciał na drugie drzewo i słabo go widać. Ten dzięcioł zielony. Bardzo ładny. Ach, jaka piękna jest przyroda, naprawdę. Żeby to no tak nam służyło, żeby nam służyło, żeby, żeby, żeby to po prostu ludzie doceniali i szanowali tą przyrodę. Ech, no dzięcioł gdzieś, gdzieś już, a jest tam u góry, ale no słabiutko go widać. To nie będzie go widać, ale ja go widzę, jest u góry na drzewie. Dobra. Nie to drzewo pokazałam zaraz.
Tam są gołąbki, on tutaj z boku, tak no nie widać, nie widać go. <laughs> Teraz się schował już z drugiej strony. No, ale tak fajnie, że się pokazały jeszcze takie stworzenia. No jest, ale tak jest zlany z tą kolorem przyrody, że co ja, co ja wiecie, kochani, z jednej <laughs> strony to on, on na drugą się przemie-, prze-, przemieszcza. Tu jest, tu jest. O, tu go widać. Dzięcioł zielony. Tak. No, to jest na terenie przy y, y, sanatorium Klinika Pod Tężniami.